Za pomoc w realizacji programu dziękujemy firmie Arpol www.arpol.net.pl. Za pomoc w realizacji programu dziękujemy firmie Helikon Tex www.helikon-tex.com. Międzyrzecki Rejon Umocniony. To tu rodzą się i trwają jedne z najciekawszych legend związanych ze skarbami rabowanymi przez III Rzeszę. Faktycznie takie skarby tu przechowywano, ale nie pozostał już po nich żaden ślad. Wielu poszukiwaczy sądzi, że sowieckie brygady trofejne przeszukujące w 1945 roku Międzyrzecki Rejon Umocniony nie znalazły wszystkiego. Bogactwa rabowane przez Niemców wciąż mogą być kilkanaście metrów pod ziemią. Jedna z wciąż nierozwiązanych zagadek związana jest z pętlą boryszyńską. Tu w trzech komorach Niemcy ukrywali skarby kultury, m.in. z poznańskiego muzeum.
I tą drogą zejdziemy do głównej drogi ruchu, do podziemi, czyli do pętli boryszyńskiej.
Schodzimy 30 metrów pod ziemię i kierujemy się do miejsca, które przez wiele lat stanowiło zagadkę. Chodzi o pomieszczenie, do którego dojście wysadzono. Czy zrobili to Niemcy, czy Rosjanie, tego nie wiemy.
Jesteśmy już na podszybiu na dole. Jest to krótki chodnik dojściowy do głównego systemu pętli boryszyńskiej.
Korytarzami, w których panuje wieczna ciemność, docieramy do miejsca, które nas interesuje. Miejsca, w którym Niemcy ukrywali skarby kultury.
Właśnie w tym miejscu znajdował się zawał. Właśnie teraz pójdziemy tam zobaczyć, jak to wygląda.
Dla mnie próbnie do pokonania teraz. Ja już nie doskoczę teraz. Nie to lata.
Już troszeczkę trzeba będzie się czołgać. Troszkę panuje tutaj wilgoć, dlatego widać tutaj pleśń.
Z mozołem czołgamy się do końca potężnego zawału.
Właśnie w tym miejscu. Właśnie w tym miejscu. Po wysadzeniu tego korytarza widać tutaj elementy zbrojenia, które po prostu spadły na dół. No i tutaj efekty naszej pracy, którą myśmy wykonywali. Myśmy tu tą ziemię wydobywali tak do tyłu, za siebie, jeden za drugim. Takie wtedy nie było dużo tych desek, tak to szalowali i każdy się posuwał tak pomalutku, pomalutku przy tej ścianie do przodu.
Kilkanaście lat temu udało nam się go przekopać i ustalić, że komora numer 10 była faktycznie wypełniona skarbami. Świadczą o tym m.in. pozostałości po skrzyniach. Zdjęcia, które widzicie, nagraliśmy pod koniec lat 90.
Tu jest zachowana kartka, która najprawdopodobniej jak wyciągano, coś się wydarło z jakiejś książki. Widać jeszcze napisy. I tu jeszcze jest jedno miejsce ciekawe. A tym. Tutaj jest resztki gazet. Nie wiem, to jakieś wyliczenia.
W 1945 roku sowiecka brygada trofejna wywiozła stąd cały depozyt. Z odnalezionej kilkanaście lat temu dokumentacji niemieckiej wynika jednak, że skarby kultury przechowywane były w czterech komorach. Ta czwarta, nieodnaleziona, jest impulsem dla wielu poszukiwaczy skarbów. Nikt nigdy nie trafił na jej ślad.
Jakieś gazety są. Zresztą tutaj z tych dokumentów wynika, że jakieś gazety były propagandowe też tutaj chowane, także wszystko na tutaj wskazuje, to się by potwierdzało.
Zmurszałe deski szalunku sprzed kilkunastu lat nie zachęcają do podjęcia dalszego ryzyka. Nie warto, szczególnie iż wiemy, że za zawałem jest zwyczajna pusta komora. Identyczna jak ta. Tutaj także Niemcy składowali skarby kultury. Tym razem nie poszukujemy artefaktów. Tu ich nie ma. Chcemy poczuć klimat podziemi i zastanowić się, które miejsca mogą być dla nas interesujące. Mówi się, że w MRU ciągle ktoś czegoś szuka. My także wciąż wierzymy, że historie o nieodnalezionych skarbach to nie tylko legendy. MRU to niezwykle interesujące miejsce. Kolejna wyprawa, tym razem do tajemniczego i trudno dostępnego odcinka północnego już niebawem. Zamierzamy tam zbadać tajemnicę kolejnej wysadzonej komory. Nasze eksploracje podejmujemy na podstawie zezwoleń i pod nadzorem archeologicznym. Przestrzegamy przed samowolną eksploracją, to bardzo niebezpieczne. Nasze materiały filmowe produkujemy w sposób profesjonalny, tak abyście mieli przyjemność z ich oglądania. Jeżeli chcecie zobaczyć ich więcej, zapraszamy do subskrypcji naszych kanałów na YouTube i Facebooku. Podzielcie się waszą opinią. Do zobaczenia.
Witamy pana Leszka. Co pana tu sprowadziło dzisiaj do podziemi?
Tak? Szukamy jak zawsze bursztynowej komnaty.
Leszek Adamczewski, dziennikarz, emerytowany dziennikarz Głosu Wielkopolskiego, ostatni raz widziany w MRU 2 lata temu. Leszku, jak udało Ci się 2 lata przeżyć w tych podziemiach? Co jadłeś przede wszystkim?
Niemcy zostawili.
Zapasy, zapasy po niemieckie.